Odpalam nagrywanie.
Nie! Nie! Nie, to się zobaczy! Pomocy!
Bi, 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 bi.
Nie!
Bi, bi, bi. Leczę cię.
Bije! Ty nie, no dobra, teraz mi chuja biją.
Bo cały czas cię leczyłem.
Wszystko się pali!
Kurde, lód się pali.
Wszystko się pali.
Stary, najlepsze jest to, że wszystkie piórka się palą.
Zajebiście. Nie, to to jest jedno, które się nie pali.
No, po parę zebrałem.
Tutaj masz jeszcze jedno.
Dobra, powinno być git.
No szkoda, że się nie powtórzyła sytuacja.